I witam was bardzo serdecznie, tu Elizabethiron i zapraszam was na kolejny odcinek z gry G T A San Andreas w wersji remaster. Właśnie ktoś ostatnio dzwonił i jakoś weszłam do domu i nie ten... Nie odebrałam tego telefonu specjalnie. Co tam?
Hello, Claude, baby. I thought I called to say how much I love you and how well endowed you are.
Znowu ty.
Nah, Catalina, it's Carl. I think you got the wrong number.
<laughs>
Oh, Carl, uh, so sorry. It is such an easy mistake to make, especially when I am so light-headed with love and lust.
Jasne. Nie, chciałabyś.
Yeah, well, I...
Uh, no time. Bye!
<laughs> Jasne. Ona po prostu tęskni, ma obsesję i tak dalej, więc... Dobra, zadanie. Zostały nam dwa tutaj. Yy, yy, I cztery tam, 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 tam u Sweeta.
Hey, what's up, dawg?
C J, what's up, baby?
<laughs>
Word.
Resist, sunshine, you can do it. For me, eh? Fucking Northerners. No, Macca, fight the urge. Think of Badger.
Ja pier... Nie mogę z tym gościem.
You know it's my time again.
Boże drogi, ale...
I know, dude, so what's holding you back?
Whoa, whoa, hold up. This is video. I gotta see this fool.
In a moment, we're going to be live on the set of O G Loc's
Hey, man, you clean now.
Aha, O G Loc.
You got nothing to worry about.
We're going to hang with the homies and see what the deal is.
Man, that fake-ass Loc.
Loc? But he's terrible.
Motherfucker. I knew there was something familiar about those rhymes he was kicking. They're from my rhyme book.
No wow.
That's my money. And those are my hoes. And that's my video he's shooting today.
<laughs>
Okay. I say we make a cameo appearance. Just drop in unannounced.
Yeah, that's gangster.
Ga- gangsta lecimy.
Oh, Macca.
Aw, oh, man.
You ain't right in the head, mate.
Magii. Jaka zaś magii? To był on. Maga. <laughs> Mag. <laughs> Magazynek. Dobra. <clears throat> Zabierz. No to chodź. Skakuj, panie. Bez muzyki.
Let's drop in on O G Loc, see if we can't interrupt that video shoot and recoup some royalties.
O kurde.
And my rhyme book.
O panie.
We're flying in style, baby.
Panie nie umie.
You got all the makings of a great manager, Carl.
Ty.
Save until we spending Loc's royalties.
Tell me how a fake buster phony like suck-ass Loc can make it in the rap game, C J.
Ojejku, ale się tym jeździ.
Music business is changing, dog. It's all about dance routines and showmanship now.
Boziu, jak tym.
Any fake-ass idiot can get a record deal these days.
Traktor? Tutaj?
So what am I supposed to do?
Dog, you got heart, you got natural style, you got ice-cold gangsters running through your veins. Anybody can get a record deal, but only the genuine article can shake down the house.
Boże, naprawdę widzicie, jak ja jadę.
C J, my man, you're a natural manager.
Ledwo. A jasne. Tu mi tak chrupie, o co chodzi?
Panie chrupie!
Shopping spree!
Panie chrupie klatki. Głodny komputer.
I love my
I love my co? Co tam kochasz swoje co?
Dumb bastard tried to run me over.
O Jezu, masakra, naprawdę beznadziejne. Tak samo jak kład u mnie, ja nie przepadam za tym czymś. Bo działa to dziwnie. Dziwno źle. No ale okej. Kurczę, już coraz bliżej końca mamy. Ojojoj. Jak wam mówiłam gdzieś tam, nie wiem przy czym mówiłam, że skończymy sobie, no, San Andreas i czwórka poleci, a Max Payne też się pojawi, więc się nie martwcie, Max Payne się pojawi. Hmm. Po SpongeBobie, jak już widzicie, teraz codziennie są dwa odcinki.
He being interviewed, huh? Okay, let's smash this party.
You fucking phonies! Son, bitch! Give me my rhyme book!
Chodź tu!
Give me back my chain! Give me back my hoes!
Łańcuch.
He busting out. Come on, dog, let's get it.
Mam nadzieję, że tym przynajmniej będzie się jakoś prowadziło. W wodzie. O, ho, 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 ho. No lepiej. Nie pozwól, nie pozwól mu.
Stay away from me!
Chodź tu, loko, loko, el kroko. Mogę go postrzelać?
I thought we were friends!
Nie, nie, już nie. Nie jesteśmy friends. Ojejku, jak to...
You're yesterday's news!
We are not friends, my friend. <laughs>
Guess what, Loc? L O C!
Lock. Hop. Jej. Nie, nie trafiłam biednego człowieka, że... Nie, nie wydaje. Tu, a, chyba tu będzie... Tu? Będzie ta... O Jezu. Misja z tym... Yy... Z go-kartami. No z go-kartami, no pa. I gdzie ty? <gasps> Biednego człowieka żeś potrącił, ty kurde. A zaraz walnę w słupek. <laughs> Ja nie trafiłam. A ten dalej... O Jezu. O Jezu. O Jezu. O Jezu. Ja pier papier, coś się dzieje. Przepraszam, kobieto, mój wózek jest... No nie. Wow. Przecież to ślizga się jak masło na... Na lodzie. Jasne, masło na lodzie. No ja go nie doścignę dzisiaj. Przepraszam. Gdzie on, kuźwa? Czeka na mnie. Dziękuję. Chyba. No, no pa patrzcie wy na... Przecież to są żarty. Jejku. Przecież to są żarty. Suń się, gościu, skacz do wody. Jakim kuźwa on cudem tym prowadzi? Co jest?
Horror na... <laughs> No, go-karty. <laughs> Dzięki, że czekał w ogóle. Go-karty chyba były lepsze. Chyba. Chyba. Chyba tak. Nie będą jak kłady. Jak poduszkowiec. Czego mam?
Mad Dog ain't nothing.
Ale zaraz będzie... O, ho, ho, co to było, kolego? Ale żem... <clears throat>
Mad Dog, you a drunk ass buster.
Gościa przejechał. Ja też. <laughs> Jeden, jeden. O Jezu.
The kids, they don't want you no more.
I w lampę jeps. <laughs> Na, na go-kartach się ścigają.
You washed up. Both of you.
Halo, dodatkowe punkty. Zrobiłam jakieś takie kołki. Pi- piruety na go-kartach.
Smoke is gonna deal with you, pussy.
Gdzie, gdzie ty tam? Halo, gdzie ty jedziesz? No i straciłam zderzak. Ja chyba nie mogę go sprzątnąć. To znaczy sprzątnąć. Tak idź po miotłę i pozamiataj. Bo ja muszę go gonić. Ja nie mogę go stegować. Chyba. <gasps> Zaś biedną kobietę żeś po, po, potrącił. Świrusie. O Jezu, ale mi skręco. O Jezu, jaka tu droga. Taka inna niż wszędzie. Hmm. No prowadź. On chyba do chałupy będzie jechał, czy nie? Gdzie on będzie jechał? Tak, nie mam prawa jazdy. Na go-kartach będę jeździć po, po mieście. <laughs> Zaraz by się do mnie dokleili, jakbym jeździła. A ten gdzie zniknął? Gdzieś go wcięło. Standard. Panie, skręcił pan w złą stronę. Panie, gdzie pan... Ojojoj. Ojojoj.
Oj, oj, oj.
You phony!
Ah! Ah, man, you can't prove nothing. Hey, Jeffrey, you a buster. Straight bitch. You stabbed me and my brother in the back. Man, I'm an artist. We all make mistakes. Ain't that right, Alky?
You ain't no artist. You's a buster. You's a faker.
Man, I was gonna give you credit on the next album. Man, royalties?
<laughs> Jasne.
Take that. I got more too.
Little bitch, I should have smacked the dog shit out your ass.
Please, just don't hit me.
Break your face right here, motherfucker.
Yeah, you phony! <laughs> Mister Dog, Jimmy Silverman, Blasting Fools Records.
Hold up, I'm the manager. You wanna talk? Talk to me.
Oh, okay. <laughs> Pleasure, gentlemen. Let's talk, all right?
Motherfucker, I'll bust your ass.
I need hits. I mean hits. Now, what about this guy?
Hitów.
This, uh, phony? I've got a good mind to sue his ass into next year.
Man, get off me, you drunk. Hey, Lo, go get us some lunch. You get lunch.
<laughs> Pożarcie.
Excuse me, gangster. I don't think so.
Man, get out of here. Don't, don't be pushing me. Don't be pushing me.
Jej, zrobione jej. Jej. <clears throat> Zadanie? O, policja. <laughs> Nie, nie zabiorę policji auta. Nie, nie będzie ten? C J-owej misji? Chyba że faktycznie ten. Do Sweeta mam jechać. Zobaczymy. Pewnie tak. No więc liczę, że będą jeszcze trzy odcinki, z tym trzy odcinki. Że mniej więcej wyrobię się dwie misje ewentualnie <clears throat> na odcinek. Okej, chyba mam do Sweeta jechać. Myślałam, że sobie porobię w jednym miejscu wszystkie, ale nie. Tak to nie działa. Jak widzicie, wszędzie są ten inne kolorki, bo pozmieniało się wszystko. Ale nie będę odbijać. Nie widzę sensu. <clears throat> Tak jak mówiłam, ja akurat na sto procent tym razem nie gram. Ewentualnie jak kiedyś mi się zachce ten na PlayStation ogarnąć sobie. No to tak, no to wtedy to już będę musiała wszystko na sto procent sobie zrobić. A tak to ten... Ja tak mam, ja, ja nie jestem jakąś <laughs> procentową wielką fanką kończenia gier na sto procent. Fabułę skończyłam, poboczne, poboczne zadania skończyłam, no i tyle, wystarczy mi. Aha, to i tak nie zapiszę gry, więc i tak muszę.
Dobra, co my tu mamy? Odbijanie dzielnicy.
Just a little bit of party.
<laughs> Ból u.
I heard you was down, so I got a gift from B-Dub.
A, ja zrozumiałam ból du. <laughs>
Come on now, I can't do that.
Beat up.
Come on, sweet, come on. Make sure you enjoy this. This is a rich man's high. All the players are doing it. I know you're gonna enjoy this. It takes the pain away.
Oh, yeah?
Oh, what the hell you doing?
Oh, shit. Man, everything is K, K, K. Man, I just want to see what's so good.
What's wrong with you, man?
Man, this shit already destroyed the whole hood. I, I might as well let it destroy me, too.
Man, you don't need that shit, Sweet.
What do you know about this? This is what it boils down to now.
Come on, sweet, soak the smoke.
Hey, man, that shit steal your heart. You can't see that? This bitch talk nice to you and this what you do?
Oh, fuck this.
You're gonna have to deal with B-Dup.
What? Beat up. We can handle that shit right now then.
Ow! Get your hands off me.
Get your ass out of here.
<laughs> Spadaj.
Bitch.
Spadaj. <clears throat>
It's for women too, but it's strictly business.
Ma, chodź. Mam takie zasuwane auto. A co wy... Co wy przybłędy robicie na mojej miejscówce?
You thinking back there, bruh?
I'm tired, man. I'm real tired. Tired of putting in the work and still shit don't get better.
Że wy tu nie mieszkacie. Wy tu nie mieszkacie, spadać.
Tired of seeing my family fall apart.
Sweet, man, you got more heart than that. Sure, things are screwed up now, but we finna turn the corner, man.
Ja jeszcze kasę wam zabiorę.
The day is coming when the Johnson family will be at the top, and it's coming real soon.
<laughs> Chodź, jedziemy. Pakuj się.
I hear you, C J. You're there for us. I know that.
No, pakuj się. Jedziemy. Pobawić się. Trochę. Dobra, chyba nie muszę tam autem wjeżdżać. <laughs> Jakąś <clears throat> broń. Strzelbę? Nie używałam strzelby. Chyba.
Hey, beat up! Open up!
Beat up!
Nie ma go wywiało.
Hey, open the door, punk!
Fool!
Yo, Dup ain't here. Moved out a while back.
Where'd he go, dickhead?
Yo, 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 you messing up a cat's colors, dude.
Speak up, fool.
Yo, I got, I got something, a little something, just what you need.
And I don't want none of that shit.
No, no, no,
I'll split your wig right now.
Hey, Sweet, no, you tripping, you tripping, man.
no!
Come on, put the gun down. He a basehead, man.
Shit, he wearing family colors. That's supposed to make him somebody.
Look, fool, tell us where Beat Up is, and we outta here.
He live over on Glen Parkway.
<laughs> Kumpla.
His boy always there. Give a cat what he needs.
Kumpla ma, no to idziemy z wizytą.
Look.
<laughs> Dobra, a stoi auto, stoi auto. <clears throat> Pakuj się. Szybciej. Sultan, o Jezu.
Oh, man, Glen Park.
Heart of Kilo Trey's country.
Fuck it, I'm down. And that fool had it coming too long. We'll take the whole neighborhood apart.
Znowu.
Yeah, let's roll.
<laughs> O, mamo. No, znowu to samo, znowu odbijamy tą dzielnicę. Oh, oh, oh no. Dobra, ale mam wszystko, mam kamizelkę. Ała, skasowałam. Ała! Was też, pa.
I ain't gonna say I told you so.
<laughs>
I can't breathe.
I can't wait! A co, nie możesz się doczekać, co?
Yeah, them my ducats now.
Zbierałam twoim funflom kasę. Cio, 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 cio on robi? Tak? A to może moją... Tobie kasy nie zabiorę. Rurę, rurę wydechową. I znowu tu, a dlaczego? No, no nie mogę, no dlaczego?
Hit those ballers hard.
Johnson boys rolling through.
Dobra, pompka. O, trafiłam.
What was that? You want more of this?
Nie, pompka jest... Wolę na odległość rzeczy. Dobra, next. Yy... A ty jesteś, ty, ty, ty. Ty jesteś od tych cwaniaczków. Oj, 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 ja nic nie robię.
I let that go.
Jak się policja zategowała, panie, pewnie na dole są, co? O, biegną.
Oh, yeah, that's more.
O, nie trafiam.
Eat that, fool.
Policja, bądź grzeczna. <laughs> O Jezu, zaś dzielnicę trzeba odbić, o mamo. Zaś falę, o mamo.
Going to your retirement fund.
Czekajcie, tu mamy bliżej? Chyba?
Eat up, fool. Up now.
I'ma hate this fool.
Sweet, co ty robisz, człowieku?
You tricks.
No gdzie uciekacie? Wróćcie!
You should have stayed at home. Give me that grip.
Pierwsza fala. Do koszyka. What? Dlaczego? Nie wiem. Nie wiem.
You wanna say something?
You in a whole lot of trouble, tough guy.
Yeah, you think C J a bitch, huh? Oh, you think I'm a bitch, huh?
Wiem, najszybciej w głowę właśnie, dlatego to robię teraz. <laughs> Nauczyłaś się grać?
That's mine.
O, no, no chyba tak. <laughs> Chyba, chyba nie. <clears throat> Next. Nie, z tyłu nie ma nic. Myślałam, że z tyłu.
I don't give a fuck, fool.
Sweet, zejdź mi z kuźwa z karabinu. Brzmi, jakby mi siedział na broni.
Punk ass bitches.
No i nic nie robi. <gasps> Ja zaraz zejdę, kuźwa, człowieku. Dobra, ja lecę po życie. Po serducho. Jej, dzielnica jest moja. Dzięki. I co? I nie koniec.
Okay, the neighborhood's sold up now.
No sign of beat up, though, dog.
Check the place over there.
<gasps> What? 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 <gasps> I nie mówcie, że ja mam taki zajebisty tylko save'a teraz zapis. Save'a zapis, jedno i to samo, ale wiadomo, o co chodzi. Kur, kur, kur. Za dużo kur. <gasps> What? Ma, mamo, mamo, mam przeklętego save'a. Jak oni trafiają? Przez ananasa, jasne. Jakiego zaś, kurde, ananasa? O co chodzi?
Hey, come on, man. I thought we was banging. Oh, yeah? What's happening, fool?
Przez ananasa, przez palmę.
You fucking on fool.
Ananasa.
Hey, what you waiting around for?
Ty, bo snajperkę jak wyciągnę, to będziecie mieć... <laughs> O kurka.
Hey, over here. Come on, keep up.
Jasne, ja nie trafiam. Pięknie. Trafiam. Tak, jasne. Sweet. Jasne. No! Jaki debil. No. Inteligencja level ameba. Wiem. Jestem zły człowiek. Ale sorry, ale tak.
Hey, dude, keep
Ja... <clears throat> Jasne, ile... Jasne!
you got my back on this? Come on, man. I thought we was banging. I'm packing heat, fool.
Tyle ich tam było i, i nikt nie trafił. Kratki.
Handle fool, family.
Kratki.
Say something!
Hey, hey, nah, I ain't had no choice. I was threatened. Shit came from the boss, homie.
What?
Pop this motherfucker, man. I'm tired of hearing this bullshit.
Nah, man, I'm sorry, dog.
Huh?
Smoke's fucking crazy. He paranoid. Just sit in the house thinking other fools want his business.
Where's Smoke?
I can't tell you that.
Man, I'll snatch your fucking tongue out.
I ain't saying nothing, homie, because I don't know. Only his lieutenants know where he at.
I'd have wet your shirt anyway.
Bear! Hey, Bear, get the fuck out here.
What's up, your lordship?
Kill these motherfuckers, and I'll give you a whole quarter sack. Now handle that.
Shoot him. The fuck is wrong with you? You ain't hear what the fuck I said?
I'm tired of smoking.
Bear, what the fuck you doing?
I'm tired of crack, and I'm tired of doing your fucking housework.
Come on, man. Oh, shit.
<laughs> I dobrze.
I'm free!
Man, what the fuck you do that for, man?
C J, man, come on, put me back on the team. Give me twenty bucks and I'm all yours, man. Blast from the past.
<laughs> dwadzieścia dolców tylko?
Hey, let's take a ride, homie. I'ma shoot you somewhere you gonna enjoy.
I got Bear's back, man.
All right, I'll see you in a minute, Bear.
Where we going, sweet?
Someplace we can get old Bear back.
All right, I'm down for that.
Gdzie? <laughs> Nieście go za kopałem do baru. Aha, ja no nie wiem gdzie, skąd ja mam wiedzieć? Więc jakiś C J się odezwie, znaczy zadanie. <laughs> Dobra, wiecie co, skończymy sobie ten odcinek, będzie krótszy. Ale tak jak mówię, chcę sobie rozłożyć, bo wiem, że mniej więcej są jeszcze teraz, zostały mi cztery zadania do zrobienia. I koniec. No nic, dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję, jeśli wam się podobało. Komentujcie, lajkujcie, dzielcie się moimi filmikami ze znajomymi. Tam na jakichś fajnych stronkach było bardzo miło i bardzo mi to pomogło.
Too low down, niggas going crazy.
No a my jutro słyszymy się w kolejnym odcinku z gry G T A San Andreas w wersji remaster. Dzięki, cześć!